To jest rynek w Starej Soli. Stara Sól miała rynek, bo Stara Sól miała prawa miejskie. Była miastem chyba, które się bardzo szybko bogaciło na handlu solą. Stara Ropa, z tego co wiem, to miała służebne, służebną funkcję względem Starej Soli, bo Stara Ropa pozyskiwała tylko solankę, ropę. Natomiast sól ważono w Starej Soli. I to tutaj spływały profity. Kościół Świętego Marcina w Starej Soli. A tam parawanowa dzwonnica. Bardzo piękna, ale bardzo zniszczona. Kościołowi potrzebny jest natychmiastowy ratunek. Proszę popatrzeć, te ogromne kamienne, nie wiem jak nazwać, elementy architektoniczne wykonane z kamienia, a nie z gipsu czy, czy z muru, czy z zaprawy, zaczynają odpadać. A kościół jest naprawdę perełką. Trochę cienia, bo upał jest nieznośny. Ta, ta kaplica na, na, na planie kwadratu czy prostokąta jest ponoć najstarszą częścią kościoła. Cztery ewangeliści, kamienne posągi wokół, wokół prezbiterium. Filmowanie niemal po omacku, bo słońce nie pozwala zobaczyć niczego na wyświetlaczu. Ale mam nadzieję, że wycelowałem dobrze. Kaplica boczna. Ta okrągła kaplica boczna, prezbiterium z czterema ewangelistami i wieża. Właściwie kaplica ta kwadratowa, o której mowa jest, że jest najstarsza. Każda ilość cienia jest cenna. A teraz znalazłem cień, cień. Przynajmniej kawałeczek.
Jedyną pociechą jest to, że dach kościoła jest szczelny, że zaciekanie nie postępuje dalej. W tej bocznej kaplicy w tej chwili sprawowana jest msza święta. Natomiast główna część kościoła jest wyłączona z kultu. Brama, przez którą wchodziło się, znaczy pod dzwonnicą. Brama jest budowana z kamienia piaskowca uzupełnianego cegłą. Sama w sobie jest cenną, cennym zabytkiem i prowadzi do pięknego kościoła. Ten budynek jest bardzo blisko kościoła i ma ganek zwrócony w kierunku kościoła, więc niewykluczone, że, że to była plebania. Okładzina na pilastrze. I tu fragment okładziny, który oderwał się. I piękne, zdobione drzwi. Tam nastąpiła taka głęboka erozja cegły pod okładziną i stąd, stąd ten problem.
I tablica. Tablicę tę pobłogosławił Jan Paweł drugi w czasie pielgrzymki na ziemię lwowską dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące pierwszego roku jako znak odbudowy świątyni łacińskiej w Starej Soli.